Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Dziękuję po pierwsze za zaproszenie organizatorom e, do wzięcia udziału w tymże szczytnym spotkaniu corocznym, które Państwo tutaj e, organizują. No i oczywiście ja ze swojej strony reprezentuję Ministerstwo Transportu, Budownictwa i Gospodarki Morskiej. Jestem zastępcą dyrektora Departamentu Gospodarki Przestrzennej i Budownictwa. E, no i w tym momencie z racji tematyki, z racji obszaru, którym się zajmujemy, a który dotyczy nas wszystkich zebranych. Postaram się przybliżyć Państwu te na wstępie, czy też w tej rozpisce konferencji. Tam jest w tym momencie aktualne. Ja w tym momencie bym użył słowa projektowane zmiany, bo póki co, tak, dopóki tenże przepis nie jest pełnoprawny podpisany przez osobę uprawnioną, czyli w tym momencie ministra transportu, budownictwa i gospodarki morskiej, pozostaje dalej projektem i na tym etapie mogą być prowadzone zmiany. W związku z powyższym, to ta zamiana tego jednego słowa, jeśli chodzi o. E, zmiany w warunkach technicznych. E, jeśli chodzi oczywiście o, o kwestię podstawową, tak, która w tym momencie nas do tego obliguje. E, wiadomym faktem jest, że legislacja w Polsce odbywa się dwutorowo. Są to ustawy, które wynikają z potrzeby e, krajowej, jak również te ustawy i przepisy e, około ustawowe, które są wdrażane przepisami e, dyrektyw unijnych. W tym przypadku akurat sytuacja wygląda, że tak powiem, dwutorowo, bo po pierwsze widzimy potrzebę zmian w tym zakresie, wiemy jak wygląda kwestia zużycia energii, jak wyglądają sprawy związane z surowcami, na podstawie których się tak powiem zaopatrujemy, czyli dostarczamy ciepło do budynków. No i druga kwestia to jest te dyrektywy unijne, które nas do tego stymulują, czy też że tak powiem regulują nam tempo działań w tym obszarze. No i na podstawie oczywiście przedmiotowych wskazań, to jest artykuł 4 dyrektywy z maja 2010 roku, który mówi właśnie o określeniu wymagań minimalnych dla budynków i czy też elementów wchodzących w ich skład. Na podstawie oczywiście tego wskazania plus drugi członek, czyli w tym momencie uwzględnienie poziomu optymalnego względem kosztów w odniesieniu do cyklu życia budynku, czyli, że tak powiem, cała analiza, o której wcześniej mówił pan prezes, polegająca na założeniu, ile ten cykl życia budynku i poszczególnych elementów jest w stanie w tym momencie zadziałać i, i rzeczywiście jest tym cyklem miarodajnym. No i na tej podstawie oczywiście koszty do nakładów i mamy, że tak powiem, wynik polegający na optymalności zastosowanej grubości izolacji, czy też innych rozwiązań w tym obszarze. Czyli kwestia, krótko mówiąc, czy nam się to opłaca, czy też nie. Inne wymagania, tak, bo tu w tym momencie też warto zauważyć, to są wymagania minimalne, a więc te tak zwane progowe. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby już dzisiaj, czy jeszcze, że tak powiem, kilka lat wcześniej, czy również po zmianie tych przepisów, projektant czy też inwestor decydował o tym, że chce inne rozwiązania lepsze, no wiadomym faktem jest to, że musi się liczyć oczywiście z odpowiednimi kosztami w tym względzie ponoszonymi. No i to jest oczywiście poziom optymalny pod względem kosztów. E, to jest też oczywiście definicja z dyrektywy, na podstawie której my bazowaliśmy a propos rzeczonej analizy. Tu też jest wskazanie tak, że przegląd tych przepisów e, powinien być co 5 lat. I kolejna kwestia to jest oczywiście artykuł jeszcze 4 i 5, 4 i czyli w tym momencie zarówno nowe, jak i przebudowane, a więc te wszystkie, które w tym momencie są realizowane w procesie inwestycyjnym poprzez stosowne obecnie tak decyzje lub zgłoszenia. Nowelizacja oczywiście odbywa się poprzez rozporządzenie, czy też jego zmianę a propos warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie w tym obszarze, w którym oczywiście te energetyczne wymagania ostrują. No, i tu jest jeszcze kwestia, taka, że tak powiem, być może postronna, aczkolwiek warto do zaznaczenia, że te wyliczenia, czy też te, powiedzmy, wskaźniki, które my tutaj próbujemy zastosować w przepisach, zostały wykonane w oparciu o metodykę porównawczą, która w tym momencie został, jest dokumentem delegowanym do dyrektywy unijnej i ona 21 marca ubiegłego roku została wydana jako akt, powiedzmy, delegowany, na podstawie którego. Te wyliczenia były czynione, a wyliczenia oczywiście dotyczyły poziomu optymalnego pod względem kosztów. No i w tym momencie zasady wybrania odpowiedniego wyniku, czyli tego wyniku, który w tym momencie spełnia to, to słowo odpowiedni względem znaczy optymalności kosztowej. Wiadomo, że, że tak powiem, pewnego rodzaju próby polegają na tym, że musimy te próby znacząco odbiegające i znaczą, zarówno w jedną, jak i w drugą stronę odrzucić. No i to też chciałbym dodać, że podstawę Tychże wskazań, które na początku na przepraszam, w trzecim kwartale ubiegłego roku ujrzały światło dzienne, a mianowicie podstawę do propozycji, które zostały zawarte, stanowiło opracowanie Instytutu Techniki Budowlanej, które w drodze konkursu tę pracę wykonywało w oparciu oczywiście o te przepisy, o których wcześniej mówiłem. No i jeśli chodzi o warunki techniczne, to już w tym momencie e, zarysować można ogólnie kilka aspektów, potem natomiast skupię się na tych, które oczywiście dotyczą e, kluczła, że tak powiem, dzisiejszego spotkania, czyli rozwiązań instalacyjnych, a dokładnie rzecz ujmujące, rozwiązań, że tak powiem, liczbowych, które w tym momencie no są odpowiednim wskaźnikiem, e, ile tej grubości izolacji będzie, jaka ona będzie, tak, o jakich parametrach. E, więc pierwsza kwestia to jest oczywiście doprecyzowanie. Oraz wprowadzenie nowych wymagań dotyczących wyposażenia technicznego budynku. Tu jest kwestia: na początku zmieniamy artykuł 148 do 154. To są kwestie związane oczywiście z instalacją ogólnie wentylacji i klimatyzacji i wymaganiami dotyczącymi efektu energetycznej, plus zdefiniowanie odpowiednie, tak, instalacja prosta, złożona, plus kwestie dotyczące wymagań odnośnie izolacji cieplnej, przewodu wentylacji i klimatyzacji, plus sprawy związane ze stosowaniem instalacji hybrydowej, która również w warunkach atmosferycznych może wykorzystywać powietrze z otoczenia budynku. Także to są takie porządkowe zmiany, które w tym momencie oczywiście w całym aspekcie są kluczowe na zużycie energii, Natomiast bezpośrednio oczywiście oprócz tych wymagań grubości, otulin na przewodach względem izolacyjności nie zawierają. Kolejna kwestia to jest oczywiście, jeśli ktoś, zapewne są na sali osoby, te, które dokładnie znają paragrafy tych przepisów, to jesteśmy przy 328, 329, czyli wymagania dotyczące budynków, zarówno nowych, jak i przebudowywanych. No i tam jest kwestia tego typu, że obecnie mamy zapis, albo izolacyjność cieplna, przegród, tak, lub wartość współczynnika EP, tak, czyli tak zwanej energii pierwotnej. W tym momencie zmiany będą o tyle istotne, że jest tam słowo zamiast lub, jest słowo i. W związku z powyższym zarówno grubość izolacji, jeśli chodzi o rozwiązania materiałowe, przegród stropów, stropodachów, okna i tak dalej, i plus oczywiście wymóg zużycia energii dla całej brywy budynku. To jest ta podstawowa zmiana, która w tym momencie koresponduje z tym zapisem. Kolejna sprawa to jest oczywiście zaostrzenie wymogu dotyczącego minimalnego dopuszczalnego wskaźnika zapotrzebowania na nieodnawialną energię pierwotną, które w tym momencie póki co bazuje na współczynniku kształtu tak, A do VE. Po zmianach będzie to wartość jednostkowa, w tym momencie pozwalająca na szerszą inwencję twórczą, jeśli chodzi o architekta tak aby tą brywę zagospodarować i zaprojektować w taki sposób, aby ona ten wskaźnik realizowała, niezależnie czy będziesz, tak powiem, płaska czy wysoka. W związku z powyższym to zostaje również uszczegółowione. Kolejna kwestia to jest oczywiście, a propos słowa i, mamy zaostrzenie również wymagań dotyczących izolacyjności cieplnej przegród, tak? no i w tym momencie już są literalnie wymienione przegrody typu ściany, stropy, stropodachy, okna. I, I w tym momencie również ta wielkość będzie, no wiadomo, że zmiana tych wielkości i dodanie słowa I e, automatycznie daje nam taki e, obraz, że zarówno działamy w kierunku energii tak zwanej końcowej, tak? czyli tej energii, za którą bezpośrednio płaci e, w tym momencie właściciel danej nieruchomości, no i plus oczywiście ten efekt tak zwany globalny, czyli energii pierwotnej, która jak wiemy... E, jej wielkość zależy oczywiście od uwzględnienia wartości współczynnika nakładu, a jak wiemy energia odnawialna z uwagi na niskie wartości współczynnika nakładu oscylujące wokół zera, automatycznie ten wynik zmniejsza. W związku z powyższym, żeby że tak powiem, ten wynik nie był tylko wynikiem pozornym, to słowo i jest w tym momencie kluczem w tych rozwiązaniach. Kolejna kwestia to jest oczywiście literalne wielkości współczynników, o których za chwilę również... Jeśli chodzi o współczynniki U, nie różnicujemy ich ze względu na rodzaj i kategorię budynku. Kolejna sprawa to jest oczywiście kwestia zaostrzenia wymagań dotyczących przepuszczalności energii w odniesieniu do okien oraz zabezpieczenia przed kondensacją pary wodnej. Tam są, tak powiem, kilka kosmetycznych zmian, które oczywiście mają poprawić zasadność w tym momencie stosowania tych rozwiązań. To jest też kwestia istotna, że wakacjologist jest 90 dni, od podpisania rzeczonego dokumentu, z tym, że te 90 dni będzie dotyczyło tylko tych paragrafów od 148 do 154, czyli bezpośrednio tych związanych z urządzeniami, o których wcześniej mówiłem, klimatyzacji, wentylacji e, itd. Tak tak no i plus oczywiście tam będzie, że jak powiem, jeden skok, nazwijmy to, czyli zmiana wymogu izolacyjności cieplnej przegród zewnętrznych. Obecnie mamy 0,3, zmiana będzie do 0,28. I to będzie na ten okres od momentu podpisania i wejścia w życie przedmiotowego rozporządzenia. Oczywiście nie dotyczy to projektów tak dla których został złożony wniosek o zatwierdzenie czy też wniosku o pozwolenie na budowę. W związku z powyższym to będzie tak powiem mały krok wskazujący kierunek działań. Natomiast pozostałe przepisy będą obowiązywały od 1 stycznia 2014 roku. Jest to tyle istotne, żeby w tym momencie po pierwsze wskazać, jaki jest trend w tym zakresie. Po drugie, żeby wszystkie inwestycje, zarówno te projektowane, jak również te, które w przyszłości będą realizowane, mogły już ukierunkowywać inwestorów, tudzież uczestników procesu budowlanego na tendencje w tym zakresie. I aby też odpowiednio mieć czas na przygotowanie się do tych zmian, no bo jak wiemy, one w pewnym zakresie są no, rozwiązaniami rzutującymi w pewnego rodzaju rozwiązania, co idzie oczywiście za e, zwiększeniem bynajmniej na etapie inwestycji określonych środków finansowych na jej realizację. E, obecnie tak, jeśli chodzi o wymagania tak, ściany zewnętrzne mamy 0,3 współczynnik przenikania ciepła, natomiast co też jest istotną kwestią, e, my podajemy automatycznie cykl przejścia do 2021 roku, a jak wcześniej Pan Prezes wspomniał już Dyrektywa rzeczona, czyli 2010, z 2010 roku nr 31 obliguje państwa członkowskie, aby od 1 stycznia 2019, 1 stycznia 2021 wszystkie budynki były o niemal zerowym zużyciu energii, co oczywiście nie oznacza tak zwanego zera matematycznego. W związku z powyższym, żeby wyjść naprzeciw oczekiwaniom zarówno inwestorów, jak i e, rynku i też nie robić zmian gwałtownych na teraz, e, Przedstawiamy perspektywę zmian tych przepisów w obszarze aż do roku 2021. W związku z powyższym, naszym zdaniem, pozwoli to na odpowiednie przygotowanie się do realizacji inwestycji, no a ponadto też będzie automatycznie ukierunkowało i osoba, która będzie na przykład podejmowała inwestycję, dajmy na to za rok czy za dwa, będzie mogła zobaczyć, czy chce już obecnie budować w tym standardzie, powiedzmy, 20, 2020-2021, czy być może. Te wymagania tak zwane progowe, czyli minimalne będą w tym momencie zadowalające na ten czas. No i zmiany w tym momencie są kluczowe w tym obszarze, tak. Ściany zewnętrzne obecnie mamy 0,3. Ta zmiana jeśli chodzi o te 90 dni, czyli wakacjologii, to jest w tym momencie 0,28. Byłaby tylko i wyłącznie po trzech miesiącach od podpisania tegoż rozporządzenia przez ministra właściwego do spraw budownictwa. Tutaj też chciałbym dodać, że obecnie tenże projekt jest dość zaawansowany. Bo w zasadzie została nam komisja prawnicza, a następnie po komisji prawniczej w sprawdzeniu wszelkich zapisów zgodności z przepisami odrębnymi, ten dokument byłby przedstawiony do zatwierdzenia przez ministra transportu i budownictwa. W związku z powyższym ten okres już jest, też tak powiem, zakładając oczywiście pozytywny aspekt jego rozwiązania, dość bliski. No i w tym momencie zmiany te, o których tutaj mówimy, 1 stycznia 2014 to mamy zmianę do 025. Następnie mamy 1 stycznia 2017, to jest 0,23 i docelowo mamy wielkość 0,2 współczynnika przenikania ciepła dla przegród zewnętrznych. Jeśli chodzi oczywiście o kwestię temperatury między 8 a 16, no to już zmiana jest tylko w tym momencie jednostkowa. Obecnie mamy tak, w zależności oczywiście od rozwiązań 065 na 08 i następnie mamy 0,45 od 2014 roku, a to już dotyczy mniejszej liczby, że tak powiem, w tym momencie rozwiązań, bo główne kwestie dotyczą tak tych jednak przegród, w których ta temperatura powyżej 16 jest utrzymywana. Kolejne kwestie istotnych w tym momencie parametrów to są oczywiście dachy stropodachy i stropy podniegrzewanymi poddaszami lub przejazdami, czy też nad przejazdami. Obecnie mamy 0,25, kolejne zmiany to jest 02014-02. 2017 018, 2021 015. Kolejne kwestie oczywiście podłoga na gruncie tak. Obecnie mamy 045 lub 08 w zależności oczywiście od rodzaju budynku, tu jak zaznaczam to jest adresowane do wszystkich budynków niezależnie od jego przeznaczenia. Zmiana jest oczywiście na wielkość jeśli chodzi o podłogę na 03 i utrzymana w obecnych latach na tym samym poziomie. Kolejne kwestie oczywiście dotyczą stropy nad pomieszczeniami nieogrzewanymi. To mamy w tym momencie 0,45 lub odpowiednio 0,8. To mamy odpowiednie zmiany 0,25 i a propos innych temperatur też jest skok w tym zakresie poczyniony. Kolejne kwestie jeśli chodzi o rozwiązania to w zasadzie przechodzimy do okien drzwi balkonowych i drzwi zewnętrznych. Jeśli chodzi o okna, z wyjątkiem oczywiście okien połaciowych, drzwi balkonowe i pozostałe przegrody przeźroczyste. To w tym momencie mamy wielkość 1,8,1,7. Tam jest kwestia w zależności od strefy klimatycznej. E, natomiast e, zmiany, które my proponujemy, to jest 1 od 2014 roku, 1,1 od 2017 roku i 0,9 od 1 stycznia 2021. E, w przypadku okien połaciowych e, obecnie mamy 1,8. Tu jest zmiana. Odpowiednio 2014-15, 13-2017, 11-2021. To oczywiście dotyczy współczynnika przenikania ciepła całego okna, a nie szyby. Eee. Kolejna kwestia w tym momencie, jeśli chodzi o okna w ścianach wewnętrznych, to też są wymagania, no i drzwi w przegrodach zewnętrznych. Tak, obecnie mamy 2,6, potem są zmiany skokowo 1,7, 1,5 i 1,3. Bo jak wiadomo, jeśli chodzi o te wielkości okien i drzwi, to obecnie tak naprawdę rozwój technologii, Poszedł na tyle do przodu, że praktycznie ten aspekt był zupełnie pomijalny, gdyż na rynku spokojnie możemy nabywać okna o współczynniku 1,5 czy 1,4. To są tak powiem, standardem w tych obecnych rozwiązaniach, jeśli chodzi o wielkości przez producentów w tym momencie realizowane. Jeśli teraz w tym momencie wracamy jeszcze do wartości współczynnika EP, to tak jak wspomniałem na wstępie, wielkości te obecnie są uzależnione od współczynnika kształtu A do VE które w tym momencie wyglądały tak a nie inaczej, to były skomplikowane rozwiązania, znaczy skomplikowane, polegające na tym, że projektant musiał w tym momencie uwzględniać tak, powierzchnię budynku do kubatury i na podstawie oczywiście tych wielkości kształtował się wynik końcowy. Obecnie natomiast w tym momencie proponujemy rozwiązania. Inne, a mianowicie takie, że te wielkości będą w tym momencie wyglądały następująco. Czy nie różnicujemy pomiędzy współczynnikami kształtu, tylko mamy sytuację taką, że od 1 stycznia 2014 roku maksymalne wartości wskaźnika EP na potrzeby ogrzewania, wentylacji i przygotowania ciepłej wody użytkowej wyglądają następujące. Budynek mieszkalny jednorodzinny mamy 2014 120, 1 styczeń 2017 95 i 2021 to jest wielkość 70 kWh m2 na rok. Jeśli chodzi o wielorodzinne, mamy odpowiednio 110, 90 i 70. Budynek zamieszkania zbiorowego, 110, 90 i 70. Budynek użyteczności publicznej. I tu jest kilka podgrup, które dało się w tym obszarze wyodrębnić. To są opieki zdrowotnej, 390, 290, 190. Dalej pozostałe, czyli wszystkie te, które są użyteczności publicznej, to jest odpowiednio 80, 70 i 60. No jak wiemy w przypadku czynności publicznej już standardem jest w tym momencie wentylacja nawiewno-wywiewna mechaniczna, tak, z odzyskiem ciepła. Potem kwestia jest jaki ten odzysk jest, na jakim poziomie, ilu procent, co też odpowiednio musi być zastosowane, by tym rozwiązaniom podołać. Samo, same w tym momencie parametry i, i wentylacje o niskiej wydajności automatycznie tego nie spełnią. Budynek gospodarczy magazynowy i produkcyjny to jest 110-2014, odpowiednio. 2017-90 i 70-2021 rok. I to w zasadzie jest, że tak powiem, jeśli chodzi o te rozwiązania, one e, są, że tak powiem, no, tym głównym, że tak powiem, myślę, zagadnieniem, które w tym obszarze jest projektowane i które w tym obszarze będzie miało wpływ na rynek izolacji oraz e, zasady ich stosowania, tudzież kształtowanie lepszych e, w tym momencie wartości współczynnika przewodzenia ciepła, co automatycznie tak będzie powodował to, że grubość tych izolacji będzie odpowiednio, że tak powiem, malała przy lepszych parametrach dotyczących współczynnika U. No i tu też chciałbym tylko już na zakończenie dodać, że a propos rzeczonych zmian do zakresu i form projektu budowlanego, bo te dwa przepisy idą w pakiecie, więc nie chciałem zostawiać tej jednej zmianki, że tak powiem, z boku. To już nie dotyczy warunków technicznych, tylko w tym momencie dotyczy zakresu i form projektu budowlanego. Gdzie w przypadku analizy, która jest na etapie projektu dokonywana, tam każdy nowo wznoszony budynek będzie musiał taką, taką analizę w zakresie alternatywnych rozwiązań zaopatrzenia budynków w ciepło zawierać. I to jest w zasadzie klucz i powiedzmy no tutaj główny trzon tych zmian, które są dedykowane tym artykułem i 11 dyrektywy z 2010 roku. Pozostałe zmiany to oczywiście już się, że tak powiem, sto odpowiednio będą rozkładały na ustawę, która będzie też ten obszar realizowała, inne rozporządzenia, które też będą bezpośrednio dotyczyły zagadnień korespondujących z ustawą. Także ja ze swej strony dziękuję za to wystąpienie i za możliwość powiedzmy, przedstawienia Państwu tej, tej koncepcji i, i projektu orzeczonego przepisu.